Kolejna kapliczka, kolejna Matka Boska. Tym razem mamy tutaj przed sobą kapliczkę, w której zamurowano złą kobietę z Prószkowa. Wskazywać ma, wskazywać na to ma y, dziwny, jakby odwrócony kształt kapliczki. Ta sama legenda głosi, że przede, przede, przed chyba, przed laty w miejscu tym pojawiało się widmo psa z ludzką głową. Prószków, kapliczka świętej Anny. A po prawej stronie kucyk. Kucyk i kozły. Kucyk chyba jest mega fotogeniczny. Ma parcie na szkło. Cześć kolego. Uśmiechniesz się do kamery? Hej, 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 hej. Nie, nie będę udawał świętego Franciszka z Asyżu, który gadał ze zwierzętami. Lepiej nie. O, proszę bardzo. Tak się pokazuje kucyk do kamery. Tyrym, zalotne spojrzenie spod grzywki. Buch, buch kopytkiem. Chrum, chrum. Ciach. Skubnie sobie trochę trawki. I że niby nic go nie obchodzi. Proszę bardzo. Już mu się nie spodobało. Nie dostał owacji na stojąco, więc mu się nie podoba. Zobaczmy koziołki. O, koleżka za nami idzie. A na pochyłą budę nawet koza wskoczy. Okej, tyle.